Ostatnia wyspa odwiedzana w tym rejsie. Moorea. Hotel Intercontinental to trochę bardziej zadbany, taki bardziej ekskluzywny. Perły wszędzie, nawet zasłonka też z pereł. Ciekawie wyglądają te domki, pokoje hotelowe na zboczu góry. Na dole przystań, na którą jest bardzo ładny widok z tych domków hotelowych na górze. Różnego typu pojazdy wodne do wynajęcia. No te wszystkie motorowe to są tutaj dosyć drogie, bo benzyna jest bardzo droga. dwa i pół do trzech dolarów za litr. Te Yamahy dwudziestopięciokonne stosunkowo dużo nie spalają. Dla biedniejszych są silniczki Mariner pięciokonne, a dla tych, co o cenę nie pytają, jest jetski. Lepiej nie mówić, ile to pali paliwa. No bardzo tu ładnie jest, ale niestety Moorea jest już ostatnią wyspą, na której cumuje, cumuje kotwiczy statek. Jutro Papeete i już koniec rejsu. Także mamy jeszcze cały dzień, tutaj kilka godzin zwiedzania, pojedziemy na wycieczkę. No jest bardzo ładnie, pogoda dzisiaj dopisuje. Wczoraj na Bora Bora trochę było no, mniej ciekawie, bo deszcz w większości padał. Więc zażywamy słońca.
Nie łap za ogon.
Teraz złap jak. Dobre, dobre, ciągnij ją, ciągnij, ciągnij, ciągnę to.